Epic Games ostatnio wprowadziło wiele nowych trybów, co przyciągnęło masę nowych graczy. To doprowadziło do dużego tłoku na serwerach i problemów z pingiem oraz packet lossami. Tacy prosi jak Peterbot, Asian Jeff czy Mero używają już aplikacji GearUP, by zoptymalizować swoje połączenie oraz zmniejszyć ping. Z linku w opisie możesz pobrać aplikację z darmowym okresem próbnym.
No, ciekawy początek rozgrywki ze strony Kazamy. Kazama będzie grał box fighty na Classic 1v1.
Kazama, litości, no proszę cię, no jak ty grasz?
Jestem najlepszy na świecie. Przegrywasz.
Nie jesteś chuj.
Nie, ty jesteś, pozdro.
Nie no, no co to jest? To jest kto pierwszy zbuduje dwie rampy, czy o co tu chodzi?
No i co, no nie umiesz mnie pokonać?
Jest kłótnia, widzowie, jest kłótnia.
Go, wypierdalaj Kazama.
Zamknij mordę.
Kultura, kultura osobista jednej i drugiej strony. Muszę robić dwie 90 na start, czy mogę kogoś nawalać od razu? Nie możesz. Kurde, chciałbym, żeby Kazama, chłopie, czajcie widzowie Kazamę w kolejnej rundzie z Gierasem na przykład na box fightach i byś Gierasa zbił Kazama?
Tak.
No chłopie, Gieriego? Gieriego myślę, że można byłoby złapać tam, na wykroku.
Dobra, zobaczę, czy jeszcze mój trener coś napisał. <laughs> Dobra, napisał, dobra. Mam tutaj wskazówki od trenera, że mam go rozwalić! <laughs> Na privie, człowieku. Dobra, i można się zmutować, tak?
Tak, nie musicie rozmawiać ze sobą, możecie, ale możecie się zmutować, oczywiście nie ma obowiązku. Odpowiadam Twix na twoje pytanie, nie możesz na początku do kogoś strzelić, musisz te dwie rampy zbudować. Najlepiej jakbyś normalnie zaczął z 90-kami. Fajne, że też jesteś oceniany przez publiczność.
Są jeszcze jakieś zasady ogólnie?
Budujesz drewnem, to jest zasada.
Ukryte?
I jak jest max high, to do siebie nie strzelacie, tylko schodzicie na dół, dobra?
Czyli tak, dwie rampy albo 90.
No nie, dwie rampy z 90. W sensie albo dwie rampy, albo dwie rampy z 90. Nie możesz dać od razu 90.
Dobra.
No, ciekawy początek rozgrywki ze strony Kazamy. Coś czuję, że za chwilę dostanie kolaps. Kazama będzie grał box fighty na Classic 1v1. Jest rondo kręcone. <laughs>
No i co teraz?
Dawać, dawać, zapraszam.
Witam.
Jak będziecie spadali z takich wysokości, to myślę, że za chwilę zrobimy, że będziecie się od razu napierdzielali dalej, żeby to tyle nie...
Dobrze.
Widzowie, chyba trzeba będzie zrobić best of three, co? Bo w takim wydaniu może być to lekko skomplikowane. Co robi Twix? A Twix też do niego nie schodzi, ja nie wiem czemu. Ale teraz Kazama wychodzi na laser i Twix delikatnie bardziej poobijany. 16 HP na jego koncie. Kurde, ja mimo wszystko na miejscu Twixa bym zszedł i się z Kazamą bił. Nie wiem, skąd jest taka decyzja, że nie walczymy.
Proszę kontynuować rozgrywkę, chłopaki. Czekajcie, stop jeszcze, stop, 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 stop. Stop, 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 Kazama, stop. Czy Twix i Kazama zgadzacie się, żeby to jednak było best of three?
Tak.
Tak? Dobra. To reset daj buildów i... No i lećcie, lećcie, lećcie. Dobra. Nie no, czy on naprawdę będą tak grali? Oj. Dobrze. <clears throat> Kontynuujemy dalej. No Twix musi w ten sposób w sumie to wykorzystywać, to kolapsowanie, no bo to jest jedyna rzecz, w której on może mu zadać damage, tak? Nie spodziewałem się, że Kazama będzie tyle boksów kręcił. No ale najwidoczniej Kazik tutaj przyszedł rozgrywać nam box fighty. Kazama, chociaż jakąś tutaj AR-eczkę przysprejuj, no Aimik u ciebie na pewno siedzi mam. Oj, teraz Kazama chyba gra troszkę inaczej, to mi się podoba. Widzowie, pogers dla Kazamy, zmienił swój playstyle, ale Twix też gra specyficznie mimo wszystko. Oni w dwójkę grają te 1v1 tak, powiedziałbym dziwnie.
2 złote 84 grosze.
No i chwilkę musi się zastanowić, no jeżeli teraz odpadnie, znaczy jeżeli teraz przegra, to będzie koniec. Grałem best of three w tym przypadku, czyli do dwóch wygranych. Best of three to jest do dwóch wygranych, best of five to jest do... Oj, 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 Twix jaką dał pompę!
Kurde, dałem mu kraka. Dobra, trzeba coś zmienić w taktyce, bo widzę, że to nie działa. Musimy to zagrać inaczej.
Kazik, jaka pompa! No ale mimo tej dobrej pompy to wszystko. Dziękuję, panowie. Ale jest koniec.
Witam, witam, witam.
Koniec, 2-0.
No do trzech gramy, nie?
Nie na best three.
Best of three to jest...
No ale best of five, nie? Graliśmy.
Ale okej, dobra, to...
Ale przecież powiedziałeś, że bez three.
Powiedziałeś, że best of three. Zapytałem was po pierwszej rundzie.
No ale ty powiedziałeś, że jak gramy best of five, no to gramy best of five do końca, nie?
Ale czekaj, zapytałem was po pierwszej rundzie, Kazik. Czy chcecie zmienić na best of three?
Nie. Jak po pierwszej rundzie?
Nie no, pytał się, no.
Tak. Może ktoś wysłać klipa Kazamie, proszę was. Naprawdę, zapytałem się i ty i Twix powiedzieliście, że tak. Czekaj, Kazik, wyślę ci timestamp, dobra? Bo ja nie chcę, żebyś się czuł oszukany, ale naprawdę was zapytałem i w dwójkę potwierdziliście mi, że chcecie BO3.
No to ja pewnie zmutowany byłem, nie? I nie wiedziałem o tym nawet.
Racja, Kazama nie odpowiedział. Grałem best of five. Odpowiedziałeś tylko ty, Twix. Dobra, zgadza się.
Czyli czyli gram do trzech, tak?
Nie odpowiedział, nie odpowiedział. Gracie do trzech wygranych, jest 2-0, no.
Nie no, ale oni w dwójkę w ogóle tak mam wrażenie, że spamują i kolapsują. Spadł, spadł, spadł. Nie, nie wiem, gra czy spadł, ale on jest na ziemi, on jest na ziemi. On spadł na ziemię, wiesz? Czy nie? Nie, dobra, nie spadł na ziemię, nie spadł, nie spadł, jeszcze jest...
Nie, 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 nie.
Teraz jest na ziemi. No to nie, to reset, reset, bo jest na ziemi, jest na ziemi. Mów go.
O mój Boże.
Reset, reset, bo jesteś na ziemi, reset, bo jesteś na ziemi. Jak dotykasz ziemi, to jest...
Okej, czy nie można na ziemię wejść? Dobra.
No, tak. Dobra. Drugi pojedynek, widzowie. Ale zobaczcie, to pomimo tego, że to Twix ma 5 HP, to dalej on gra agresywniej, mam wrażenie, niż Kazik. Aha. Twix nie zaliczamy takich zeskoków specjalnych. Będziesz miał, Kazik ma 3-piętrową przewagę, nie można tak robić. Można spaść, no ale to było full celowe.
Dobra, dobra.
Kazik, wybuduj się na 3 piętra, zboksuj się Twix jedno piętro niżej.
O.
Nie no, tak też nie zaliczamy. Co to było, Kazik?
<laughs> Co to było?
Co jest?
Halo, Kazik. No bo Kazik, no nie, ty mnie słuchasz w trakcie?
No?
Musisz mieć tylko Majka zmutowanego, musisz móc mnie słyszeć. Zbuduj się 3 piętra do góry i teraz się zbuduj.
No to czekaj. Dobra, no buduję, buduję.
Od tego momentu 3. No dobra, i już się możesz no i grajcie, no i teraz lecicie, start.
Dobra. Dobra.
Dobra. Nie no, widzowie, ten 1v1 jest po prostu... No jest czymś, czego moje oczy nie widziały jeszcze na świecie. 2-1, kontynuujemy. Normalnie już.
Dobrze.
Młody. 2 złote 84 grosze. Kaziu, jak pytam się, dostałeś Jasper Chillera.
Oj. Kazama jest na...
No ale to czekaj.
Podłogi teraz dotykasz, tak, teraz jest reset, ale w locie ci
No i spadłeś. Teraz spadłeś, no. Tak.
No czyli, ale zaraz, czyli tak naprawdę to się trzyma na tym, tylko tu i tyle, tak?
dawał te pestki, więc okej.
No tak.
No tak.
No dobra, dobra, dobra.
Nie, po prostu nikt nie grał wcześniej tak jak wy gracie, no.
<laughs> Okej, dobra.
Grajcie dalej.
<laughs>
To nie wygląda jak normalny 1v1. Nie no, no co to jest? To jest kto pierwszy zbuduje dwie rampy, czy o co tu chodzi?
Mi się wydaje, że jak na przykład Seti, Kami czy Harry to oglądają, to oni się łapią za głowę.
Jesteś gównem i nic w te gierk nie osiągniesz, jesteś gównem i uświadom to sobie, ty też jesteś gównem, tylko wyobraź to sobie.
Ja pierdolę.
Dobra, wygrywam.
2-2 chłopaki. Gracie dalej.
Sama jak ty kurde grasz, no?
Jestem najlepszy na świecie. Przegrywasz.
Nie jesteś chuj akurat.
Nie, ty jesteś, pozdro.
Lecą. Kazama obity. Twix wjeżdża. To jest najśmieszniejszy 1v1, jakiego oglądałem w sobie.
To twój koniec! Jak się z tym czujesz?
Oj, Kazama teraz skrakowany. Twix też. W dwójkę mają mało HP. Kazama już rozciąga swoje boksy. Kazama mniej HP od Twixa. No i kto to wygra? Czy Twix, czy Kazimierz?
Kazama, litości, no proszę cię, no jak ty grasz?
No co, no nie umiesz mnie pokonać? No chodź tu. Chodź tu. No tylko umiesz strzelać zemki. Stoisz na haju i strzelasz zemki.
To się ciągle
To ty jak grasz?
Kareta, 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 kareta,
Dobra, mutuję się, bo muszę się skupić.
<laughs> Jest kłótnia, widzowie, jest kłótnia. Kazama już wie, że spadnie. No to zapraszam do resetu, spokojnie, spokojnie, bez damage'u. Dobrze, kontynuujecie reset, reset, dajecie. Kurde, mam wrażenie, że przed nami będą najciekawsze pojedynki, które będziemy musieli skrócić. Oj! Kazama 1 HP! Twix 40!
Go, wypierdalaj Kazama.
Zamknij mordę.
Kultura, kultura osobista jednej i drugiej strony. Dobrze, dziękuję panowie. Twix przechodzi dalej, ja lecę do kolejnej rundy. Miłego. Matko i córko! Dawać mi szósty team na kanał. Błagam.
Kurde, zapomniałem, że to się na jednym trzyma. <laughs> Ale prawie wygrałem, ty. Gdyby nie to, patrzcie, zapomniałem tylko o tym, że tutaj masz to, ja postawiłem jedno, bo nie skupiłem się na tym i mi skolapsował, dlatego tyle HP straciłem, tak bym wygrał. Szkoda, bo byłem bardzo blisko wygranej.